piętnastego grudnia w Szkole Podstawowej w Tanowie uczniowie, nauczyciele, rodzice i mieszkańcy spotkali się podczas koncertu kolęd. Uroczystość rozpoczęła się od występu pracowników szkoły.
Wśród szaleństwa dni, jak wytchnienia cień, dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się.
Podczas koncertu można było usłyszeć dźwięki gitar, pianina, dzwonków i cymbałków, a także zobaczyć taniec w wykonaniu Pani Zimy.
Jakby ktoś świata z gładził płotem białej ręki i powiedział szeptem do: nic się nie bój, mój maleńki.
Najbliższe święta wiele ukraińskich rodzin spędzi poza granicami swojego kraju. Do szkoły podstawowej w Tanowie uczęszczają dzieci z Ukrainy, dlatego też nie mogło zabraknąć kolęd w ich wykonaniu. Żeby podtrzymać akcent kulturowy, uczniowie wykonali także pieśni obcojęzyczne. Przybyła publiczność nagradzała występujących gromkimi brawami i chętnie włączała się do wspólnego śpiewu.